Oh Christmas tree, oh Christmas tree, the pleasure you have given me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, the pleasure you have given me. How often
Dzień dobry i witam Was na chyba tym ostatnim vlogmasie, bo jutro, czyli w piątek, będziecie go oglądać. Mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie, bo już jest późno, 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 ale chciałam Wam zrobić takie małe podsumowanie. Ja ogólnie e, czuję się cała opuchnięta i jestem <laughs> chora od kilku dni, ale ciągniemy dalej, bo święta już, już. Także e, początek tygodnia były Hani urodziny, także urodziny się udały. Wyglądało to mniej więcej tak.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Did you make a wish? O, okej, okej, jeszcze raz. Dawaj. Happy birthday to you. Nie mogę uwierzyć, że nasza Haniusia już ma pięć latek. Była zadowolona z urodzin, fajnie było. No oczywiście te urodziny są zaraz przed świętami, ale jakoś sobie radzimy. Chcę po prostu odznaczyć te urodziny od świąt i teraz już przechodzimy na święta, także teraz już czeka na prezenty świąteczne od Mikołaja. Co następne? Byłam tak samo z Kacperkiem u lekarza. Jesteś chory, dziecko?
Tak.
<laughs> Co ci jest, słoneczko? Fajne masz spodenki doktorskie. <laughs> Wyglądają jak worek. Jeszcze jakby były inny kolor, to by wyglądały jak worek na ziemniaki. Mhm. Jesteśmy z Kacperkiem właśnie u lekarza, bo Um, ostatnio go bardzo kolano bolało, boli i ogólnie co jakiś czas właśnie jest, te nogi go bolą i tak to troszeczkę przerzucaliśmy na to, że gra w piłkę i że może coś tam nadwyręża, albo że po prostu rośnie, ale że te bóle są coraz częściejsze, to już zdecydowaliśmy się teraz, szczególnie, że jest taki sezon, że tak dużo nie gra, to zdecydowaliśmy się przyjechać do lekarza, bo to kolano go bardzo bolało i zobaczyć, o co chodzi. Także był już tutaj lekarz, mają go wziąć na prześwietlenie, także zrobimy prześwietlenie obydwu nóg i zobaczymy, co dalej. Nie wydaje się, żeby to było coś poważniejszego, bardziej coś takiego, co ma do czynienia z tym, jak on szybko rośnie i może tam po prostu się rzeczy jakoś tak czy inaczej ustawiają. Rzucił tutaj mi jakąś nazwę, ale ja nie jestem lekarzem, <laughs> więc zobaczymy sobie później, o co tutaj dokładniej chodzi, nie? Ale zobaczymy, co będzie, jak już zrobimy prześwietlenie. Także trzymajcie kciuki, tak? O tak, trzymajcie kciuki. <laughs> To była wycieczka tak samo, bo musieliśmy kawałek jechać do lekarza. Został zdiagnozowany. Teraz e, będziemy chodzić na physical therapy, czyli na taką terapię, na ćwiczenia, że terapia e, mu pomoże. Także jestem zadowolona i na razie będziemy chodzić dwa razy w tygodniu. <laughs> Także jeszcze to nałożymy na talerz, i, ale na szczęście teraz nie mają takich treningów intensywnych z, z piłki, przynajmniej do początku stycznia, także jeszcze mamy trochę czas, żeby poćwiczyć. Co dalej? Robiłam pierogi, narobiłam tyle pierogów, zrobiliśmy, zrobiłam pierogi ruskie i zrobiłam pierogi z kapustą i z grzybami. <laughs> Proszę bardzo, mój pomocnik tutaj, numer jeden. Jak Ci tam idzie? Ciężko to ciasto?
Nie, nie teraz.
Zgadnijcie, co robimy. Pierogi! Także Kacperek wyrabia ciasto. Ja przed chwilą je zrobiłam w mikserze. Także jest super, jak widzicie, nie klei się, nie jest za twarde, ale trzeba je troszeczkę wyrobić, żeby było fajne i pulchne.
Jesteśmy e, już koniec widać, chociaż nie do końca, nie będę Was kłamała, bo zostało mi jeszcze troszkę farszu i będę kończyła później. Po prostu teraz e, czuję się e, nie za dobrze, bo już mnie zaczyna ucho boleć, muszę sobie włożyć kropelki do ucha, położyć się na godzinkę i po godzince skończymy. Na razie mam siedemdziesiąt pierogów. Część już jest zjedzona, bo <laughs> chłopaki tutaj były. Um, najlepsze takie świeże, to oczywiście zjedli. A teraz zamrożę, żeby były na Wigilię, bo jeszcze to jest jednak kilka dni, nie będą tak leżały w lodówce, a najlepsze są, jak są zamrożone, wrzucić je na gorącą wodę, kilka minut, nawet nie kilka minut i wyciągamy i są wtedy super. Nawet one nie muszą się zagotować, tylko żeby były w tej gorącej wodzie przez kilka minut. To jest takie moje sprawdzone, bo one już były raz gotowane. I takie wkładam, już Wam pokazuję. Nie wiem, czy słyszycie, że inaczej trochę mówię, czy nie. Czy to jest słyszalne, ale po prostu wysuszyłam je na talerzu po jednej stronie, po drugiej stronie, przekręcając je z talerza na talerz. Teraz mam woreczek i sobie układam dwanaście, może trzynaście, zależy, bo czasami jeden albo drugi są większe. Do woreczka będą fajnie poukładane i tak na płasko wkładam je do zamrażarki, żeby się zamroziły, nie posklejały. Także super, fajnie się zamrożą, jest dwanaście pierożków i te woreczki można później sobie wymyć, wysuszyć i użyć jeszcze raz. Także nie ma problemu.
Także pierogi się udały, już się najedliśmy pierogami, zostawiłam e, także na święta, także będą przygotowane na święta do Wigilii e, również pierogi. I e, dochodzimy w sumie do dnia dzisiejszego. E, dzisiaj już był taki lżejszy dzień, bo spotkałam się z moją koleżanką, która przyleciała e, z Islandii. Także poszliśmy sobie zrobić pazurki i poszliśmy sobie na lunch. Także to był taki, e, można powiedzieć, mój dzień. E, fajnie spędziłyśmy przynajmniej połowę dnia i później, no później obiadek i wszystko. Właśnie byłam w sklepie, e, pojechaliśmy do Home Goods i ku mojemu zdziwieniu było dużo rzeczy jeszcze na święta. Jeszcze ostatnie zakupy przed świętami. Jesteśmy właśnie w Home Goods, bo zawiozłam e, Adasia, gdzie ja go zawiozłam? E, na piłkę. Z kolegami się tam spotkał. Także podjechaliśmy, bo potrzebuję biały obrus. Moje wszystkie sprzedałam, także może coś znajdziemy. Jakie fajne łyżeczki, nie?
Yeah.
Mała zmiana otoczenia. Um, musiałam przerwać, bo Adaś akurat zadzwonił, żeby po niego przyjechać. Widzicie jeszcze z tyłu dekoracje są z urodzin. Także e, będziemy musieli je jutro pościągać i e, już udekorować na święta. Dlatego kupiłam właśnie taki e, prosty obrus i e, zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Tutaj fajnym takim sznurkiem jest związany. Ciekawa jestem, czy będę mogła ten sznurek do czegoś innego użyć. Zobaczymy sobie później. No dobra, ten obrus tak wygląda, mniej więcej wiecie. Mamy tutaj e, duży stół. Chciałam Wam jeszcze szybko pokazać, co jeszcze kupiłam. Także kupiłam takie L E D świeczki. Chciałam właśnie tutaj na stół, do tego obrusu. One są bardzo takie świecące, dlatego ten obrus jest taki prosty i poustawiać. Także to będzie do tego. I co jeszcze kupiłam? Zaraz zaświecimy. Kupiłam dlatego, że podobała mi się, jak pachniała ta świeczka. Be Merry and Bright. I pachnie jak święta. Także zaraz sobie ją odpalę. Także to jest jedna i kupiłam jeszcze jedną. <laughs> Tą kupiłam do łazienki i ona tak fajnie pachnie choinką. Tak wygląda. I ona kosztowała osiem dolarów. Także będę musiała sobie ściągnąć to, ale chyba za pomocą suszarki. Wtedy fajnie tak zejdzie, żeby nie zostało śladu. I co jeszcze kupiliśmy? Kupiłam sobie kawę. Jakąś włoską. Tylko że tak fajnie pisze, że to jest włoska, ale ona jest pakowana w Ameryce. Także to jest tylko smak Włoch. Także nie jest włoska i ona kosztowała sześć dolarów. Także będzie ładnie pachnie. Mm, super. Także jeszcze takie małe zakupy przed świętami. I tutaj jeszcze jest taka fajna naklejka, troszeczkę więcej pisze o tej e, świeczce. Ona jest z Portland, Oregon. Także tutaj też jest. O, tutaj też jest.
Ta jest akurat z Kalifornii, ale pachnie choinką. No to super. Ok, czyli to jak już jest, e, <laughs> fajnie te dekoracje na urodziny wyglądają, jak już to jest taki końcowy, podsumujący vlog, chciałam się e, z Wami przy tych świeczusiach e, pożegnać, ale również e, pożyczyć Wam wesołych, e, zdrowych i e, szczęśliwych, wypełnionych miłością e, świąt i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze na te właśnie święta Bożego Narodzenia. I dziękuję Wam, że mnie oglądacie. Cieszę się, że jesteście już ze mną, niektórzy naprawdę od samego początku i wierzycie we mnie, także e, cieszę się, że oglądacie moje filmy i e, będzie tak dalej do następnego roku. Także na pewno jeszcze będą filmiki przed Nowym Rokiem, ale tyle, chyba na tym skończę i e, żegnam się z Wami cieplutko i trzymajcie się, dbajcie o siebie i spędzajcie te święta wesoło z rodziną czy przyjaciółmi, byle nie sami, i cieszcie się sobą i ludźmi, którzy Was otaczają. Na razie, pa pa!
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, the pleasure you have given me. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, the pleasure you have given me. How often have